Witam Was bardzo serdecznie na dzisiejszej jodze w pracy, przerwie 20-minutowej. Żeby nie tracić czasu i żebyśmy wykorzystali każdy moment jak najbardziej produktywnie, to będziemy spokojnie zaczynać. Dziś zajmiemy się wszystkimi tematami, które przerabialiśmy od początku naszych live'ów jogi w pracy, wędrując temat po temacie, ale jak zawsze zaczniemy od krótkiej rozgrzewki. Usiądźcie wygodnie, troszeczkę wysuńcie się w przód, tak żeby usiąść na skraju krzesła i zyskać trochę więcej ruchomości w miednicy. Złączcie dłonie, splećcie w koszyczek i przenieście ramiona w górę nad głowę. Pociągnijcie je za siebie. Z kolejnym wydechem przenieście koszyczek przed siebie i zaokrąglamy plecy. Wdech do góry i wydech do dołu. Góra, wdech, przeciągamy się, możemy zerknąć w górę i wydech, zaokrąglamy plecy. Jeszcze jeden wdech i miękki wydech. Wdech do góry i rozplećcie dłonie. Lewa dłoń z wydechem chwyta prawy nadgarstek i na wdechu przeciągamy bok tułowia. Zostajemy na chwilę, cały czas nasza lewa dłoń próbuje wyciągać rękę. Możecie popchnąć prawe żebra w bok, docisnąć mocniej prawy pośladek i łagodnie z wdechem unieście się w górę. Zmieńmy stronę. Lewa ręka uchwycona prawą dłonią i przeciągamy bok tułowia. Przepychamy żebra w lewą stronę i dociskamy lewy pośladek. Jeszcze dwa oddechy. Jeszcze jeden. I łagodnie z wdechem do góry. Z wydechem przenieście dłonie na mostek. Wdech, wydłużcie plecy i z wydechem skręcamy w lewo. Od razu prawa ręka wędruje na kolano, udo tam, gdzie sięgacie, a lewą dłonią przechwyćcie z tyłu oparcie, albo z boku oparcie, albo to tylne i spróbujcie skręcić klatkę piersiową na tyle, na ile to możliwe. Chwilkę zostańcie w takim łagodnym skręcie. Każdy wdech wydłuża nasze plecy, każdy wydech skręca. Jeszcze jeden wdech, miękki wydech i z wdechem wróćcie do centrum. Z wydechem zmieniamy stronę. Prawa ręka oparcie, lewa ręka wędruje albo na kolano, albo gdzieś na udo i chwilkę zostajemy. Wyciągamy plecy, wdech, wydech, skręcamy. Cały czas głęboko oddychamy.
Ok, i miękko z wdechem wróćcie do centrum. Pobudzimy nasze krążenie. Jesteśmy na samym skraju krzesła, ręce wędrują do góry, delikatnie pochylamy klatkę piersiową i teraz z wdechem unosimy się w górę do pełnego wyprostu nóg, wyciągnięcia się jak rano w łóżku podczas przeciągania i z wydechem opadamy pośladkami, tylko muskamy krzesło. Wdech do góry i wydech. Wdech do góry. I wydech. Chcemy, żeby było nam troszkę ciężko. Wdech do góry, bo dzięki temu ciało poczuje, że musi zacząć pracować na wyższych obrotach. Góra, wdech. Wydech, dół. Góra, wdech. Wydech, dół. Góra, wdech. Wydech. Wdech. To jeszcze dwa razy zrobimy. Wydech. Wdech, wydech. To już tylko góra, wdech. Porządnie się wyciągnijcie, jeszcze z wydechem zostańmy w tej pozycji. Możecie wyciągnąć ręce, spróbować ugruntować stopy. I już miękko z wydechem siadamy wygodnie na krześle. I zajmiemy się teraz napięciami na naszej twarzy. Złączcie dłonie. Przez chwilę potrzyjcie dłoń o dłoń, tak żeby trochę się rozgrzały, szczególnie że jeżeli jesteście typem o bardzo zimnych dłoniach. I połóżcie dłonie na twarzy, zakrywając oczy. Zaobserwujcie teraz, jak zachowuje się wasze czoło pod palcami dłoni. Czy nie jest napięte, rozluźnijcie. Przesuńcie dłonie w okolicy przerwy między brwiami i delikatnie opuszkami palców przemasujcie. Również opuszkami dowolnych palców narysujcie drugie brwi nad swoimi prawdziwymi i zjedźcie dłońmi w okolice żwacza, czyli to jest taki policzek, górny policzek w okolicach stawu skroniowo-żuchwowego i delikatnie, nie zaciskając zębów, przemasujcie to miejsce. Powędrujcie teraz wyżej do skroni i tak samo delikatnie rozmasujcie.
Przed nami temat obolałej szyi. Opuśćcie ramiona, przybliżcie brodę do mostka i parę razy przetoczcie miękko głowę od jednego barku do drugiego. Zaobserwujcie, co dzieje się z tyłu szyi. Następnym razem, kiedy będziecie w centrum, przytrzymajcie brodę przy mostku i chwilkę zostańcie w takiej pozycji, utrzymując prosty kręgosłup. Kolejnym elementem wartym zaopiekowania są uniesione barki. Z wdechem unieście ręce w górę, odkręćcie wnętrza dłoni do góry i parokrotnie spróbujcie rozkręcić barki ruchem do góry, do tyłu, do dołu, do przodu, czyli kółeczko barkami. I w tym ruchu zwróćcie szczególną uwagę na ruch w tył i w dół. Ruch do przodu, do góry występuje tylko po to, żeby te dwa, do tyłu i do dołu, mogły zaistnieć. Nasze barki w pracy, w naszym trybie siedzącym, oprócz tego, że unoszą się w górę, bardzo często rotują do wewnątrz. Zajmiemy się tym teraz. Rozłóżcie dłonie szeroko po obu stronach i zaobserwujcie, jak są ustawione kciuki. Z wydechem zbliżcie kciuki do waszych ud, niech wskazują uda. Na wdechu kciuki do boku i może do tyłu z intencją znowu wskażę uda, ale tą drugą stroną. I rozluźniamy z wydechem, wskazując w rotacji wewnętrznej i wdech, próbując wskazać uda w rotacji zewnętrznej. Wydech, kciuki do ud, wdech od ud do tyłu i z powrotem do ud. Wydech, wdech, wydech, wdech, wydech i wdech. Z wydechem rozluźniamy i przenieście teraz ręce w tył. Spróbujcie odnaleźć oparcie. Chwyćcie za oparcie.
I teraz wypchnijcie mostek do przodu. Spróbujcie tak jakby zawiesić się na waszym oparciu. Możecie poszukać wysokości, troszkę wyżej, może troszkę niżej. Każde ustawienie jest dobre, znajdźcie takie, które da wam największe poczucie uwolnienia, głębokiego oddechu. Chcemy otworzyć naszą klatkę piersiową, przez co też działamy na poprawienie naszej sylwetki. Nie chcemy, żeby była zgarbiona. No okej, kolejnym elementem będą nasze nadgarstki. Złączcie dłonie w geście namaste i przekręćcie lewą dłoń o 180 stopni. Dociśnijcie dłoń do dłoni i przez chwilkę zostańcie. Od razu zmieńcie obie dłonie o 180 stopni i ponownie dociśnijcie. Wróćcie do pozycji gestu namaste, rozłączcie palce dłoni i przetoczcie kilkukrotnie nadgarstek po nadgarstku. Palce dłoni niech będą szeroko rozpostarte na boki. A teraz, zachowując ten sam ruch, zacieśnijcie pięści. Okay. Odłóżcie dłonie na kolana. Przez chwilę skoncentrujcie się tylko na oddechu. Spróbujcie wziąć głęboki, najgłębszy, jak to tylko możliwe wdech. Wykorzystajcie do tego klatkę piersiową, ale również brzuch. Napełnijcie mocno brzuch. Z wydechem zacznijcie wydychać powietrze, najpierw chowając brzuch, a następnie wydychając tyle, ile to możliwe, tak jakbyście chcieli spłaszczyć całe płuca. I jeszcze raz wdech głęboki do brzucha, do klatki, może nawet pod obojczyki. I wydech z brzucha, z żeber. Raz jeszcze wdech mocno do brzucha, do żeber, pod obojczyki i głęboki wydech.
Czasem wystarczy takie proste ćwiczenie, kilka głębokich oddechów i ciało naprawdę zaczyna czuć się dużo lepiej. Zajmiemy się teraz tematem naszego brzucha, który nie lubi zbyt długiego siedzenia. Złączcie stopy razem. Możecie unieść pięty w górę, jeżeli czujecie, że krzesło jest dla Was za wysokie, lub odłożyć całe, jeżeli jest Wam wygodnie. Z wydechem zejdźcie brzuchem tak nisko jak można i schwyćcie za swoje kostki, tak żeby przez chwilę zgnieść brzuch udami. Dodatkowo rozciągają się trochę nasze plecy. I z wdechem delikatnie do góry załóżcie prawy łokieć za lewe kolano, lewą dłoń dołóżcie do prawej i skręćcie porządnie klatkę piersiową. Brzuch bardzo lubi skręty. Lepiej się wtedy czuje. Jeżeli nie sięgacie, możecie oprzeć dłoń. Wtedy druga, lewa dłoń wędruje na biodro i tu skręcacie. No okej, łagodnie wróćcie do centrum i zmienimy stronę. Załóżcie lewy łokieć za prawe kolano, dołóżcie prawą dłoń do lewej i skręćcie. Chwilkę zostańmy. Pamiętajcie, że zawsze można być wyżej, jeżeli nie sięgacie łokciem. No okej. Łagodnie wróćcie do centrum. Rozłóżcie teraz stopy szeroko i przez chwilę, ale nie w maksymalnym ustawieniu. Przez chwilę spróbujcie podwinąć ogon pod siebie i tak jakby wypiąć się na kogoś z tyłu. Próbujemy ustawić miednicę w jednym i w drugim ustawieniu. Parokrotnie, tak żeby ona się miała szansę rozruszać. I skręćmy w prawą stronę. Usiądźmy na brzegu krzesła, czasem można usiąść jakby po skosie i wysuńmy tylną, czyli w tym wypadku lewą nogę daleko, daleko za siebie. Spróbujmy teraz w tej pozycji delikatnie odsunąć brzuch od uda, tak żeby poczuć rozciąganie w pachwinie, być może w udzie. Chcemy odsunąć dół brzucha od przedniego uda. Gdyby się okazało, że wasze oparcie nie pozwala na takie ustawienie na krześle, spokojnie można wykonać to samo ćwiczenie stojąc.
Ok. I zmieńmy stronę. Skręćmy na drugą, na lewą stronę. Wyciągnijmy prawą nogę w tył. Ustawmy pozycję. I teraz myślimy o tym, żeby odsunąć dół brzucha od uda. Tylna noga wyprostowana. I mamy nadzieję, że pojawi się wrażenie właśnie w tym naszym tylnym udzie. Pracujemy teraz nad zginaczami bioder. One też bardzo chętnie spinają się podczas wielogodzinnej pozycji na krześle. Ok. Rozluźniamy. Wróćcie do centrum. Ustawcie stopy na szerokość bioder. Delikatnie pochylcie klatkę piersiową i przenieście cały ciężar ciała na stopy. Chwyćcie za łokcie i opadamy czołem w kierunku ziemi, czubkiem głowy w kierunku ziemi. Możemy wyprostować nogi bądź zostawić ugięte. Teraz chcemy popracować nad tyłami nóg. One tak samo są często bardzo napięte, gdy długo siedzimy. Łagodnie ugnijcie nogi w kolanach, kręg po kręgu unieście się w górę, wdech i z wydechem ponownie usiądźmy na krześle. Ponownie rozstawcie stopy jak poprzednio, ale tym razem spróbujcie ustawić je szeroko, szeroko. Połóżcie dłonie po wewnętrznej stronie i rozszerzcie kolana tak bardzo, jak to tylko możliwe. Chcemy teraz delikatnie wprowadzić rotację zewnętrzną w naszych biodrach, czyli myślimy o tym, żeby skręcić nasze uda na zewnątrz, tak jakby popchnąć przód uda do tyłu. Dzięki temu przeciwdziałamy takiej typowej pozycji, którą często przyjmujemy w trakcie pracy, a mianowicie noga na nogę. Parę razy w tej pozycji unieście pięty w górę i opuśćcie pięty do maty. Góra i dół. Pracujemy teraz nad pompą łydek, tak żeby nogi, które przez cały dzień pracy są skierowane w dół, miały szansę się trochę obudzić, żeby wróciło w nich krążenie i żeby układ limfatyczny lepiej się czuł.
To samo ćwiczenie zrobimy w troszkę innym ustawieniu. Ustawcie stopy na szerokość bioder. Tym razem opadnijcie na pięty i jeszcze unieście palce w górę. Do góry pięty i pięty na matę, palce w górę. Do góry próbujemy uruchomić teraz nasze stopy. Raz w jedną, raz w drugą. I ustawcie całą stopę na macie i spróbujcie teraz skontaktować się ze swoimi palcami stopy i jak najbardziej rozczapiżamy je na boki. Próbujemy rozłożyć palce stopy szeroko, szeroko, albo chociaż skontaktować się. Próbujemy jakby stworzyć połączenie nerwowe, które da nam szansę sterować palcami stopy. Rozluźniamy. Pobawcie się i raz jeszcze odstawcie całą stopę i spróbujcie szeroko rozłożyć palce. No to skoro już umiemy, albo i nie, nie szkodzi, to próbujemy zagarnąć coś palcami i szeroko rozpostrzeć, chyba tak trzeba powiedzieć. Zaciskamy i otwieramy. Pokazuję Wam na dłoniach, bo boję się, że na stopach może nie być tak ładnie to widoczne. Ale to jest nasza intencja. Zamykamy, otwieramy. To jeszcze raz. Zamykamy i otwieramy. No dobrze. Kochani, nasza krótka przerwa w pracy dobiegła końca. Przeszliśmy dziś przez wszystkie takie najważniejsze aspekty, które dokuczają nam w pracy. Mam nadzieję, że praktyka Wam się spodobała. Dajcie znać w komentarzach, jak było.